Dlaczego używamy fajerwerków, żeby powitać nowy rok? Powiem też na wstępie, że ja od kilkunastu lat lub dłużej nie używam już fajerwerków, ponieważ nie chcę stresować zwierząt, ale chcę tutaj wyjaśnić jakby jakość w ogóle fajerwerków, o co chodzi, ponieważ często ludzie stosują je zupełnie nieświadomie. I tutaj działa taki element, to się nazywa magia dźwięku w szamanizmie, kiedy przy tego typu ważnych wydarzeniach, jak na przykład rozpoczęcie całego nowego roku, takiego energetycznego okresu, sezonu, gdy robimy hałas, to z jednej strony odpędzamy złe duchy, złe wpływy, a jednocześnie uruchamiamy, bardzo udrażniamy energię nowego roku. Więc to, co mogę <laughs> polecić, to jest na przykład użycie bębna, to jest dźwięk produkowany instrumentami. Jeżeli chcecie to uruchomić, ale tak, żeby było przyjaźnie dla środowiska.